Siemano, ja jestem PABLOSKI, a to jest drugi odcinek na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie może w naparzankę. Tak dla rozgrzewki, pierwszy tryb, żeby kanał najpierw się trochę rozwinął, a po jakimś czasie zaczniemy grać solo, duo, oddziały. No i po jakimś czasie, gdy wpadnie mi więcej subskrypcji, zagram, będziemy grali z widzami. Więc musicie zostawić koniecznie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby po prostu ze mną zagrać. Również będą live'y. Mam nadzieję, że będą live'y. Ale to zależy wszystko od Was, czy wy będziecie chcieli, czy nie. Dobra. Teraz będzie trzeba trochę zlutować, ponieważ no, musimy zdobyć jakąś broń. Bo to niby naparzanka, ale w naparzance właśnie liczą się też trochę fragi dużo. Na sam początek mamy PMA. Fajnie, nie pogardzę. Wypiję od razu potki. Tylko najgorsze jest to, że będę musiał iść trochę do tej strefy niestety. No ale cóż, to czasami bywa. Choć fajnie, bo mamy launchpada, więc będzie szybciej się tam dostanę. Kolejna skrzyneczka. Jest ok. Dobra, co my tutaj mamy? 2 PM, więc jednego sobie wyrzucę. Wezmę sobie to, zamiast tego wezmę to. Teraz zrobimy tak, mniej więcej, ok. Teraz tutaj mam siorba, ale siorba nie wezmę, bo tak naprawdę nie potrzeba tutaj nic. Tam chyba już u góry nic nie ma, więc idziemy sobie jeszcze tutaj do innych domków. Tutaj mamy MK, cieszę się z tego. Tu mam ten pistolecik, ale ja nie biorę za bardzo. Tam jest skrzyneczka, chyba. Dokładnie tak. Weźmiemy ją sobie. To mam pistolecik. Może zapotki wezmę. Dobra, na razie jak ten, no to może być lód. Jeszcze tutaj zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj chyba już nic nie ma. Za bardzo, tylko jakieś kiewiki. Wezmę sobie amunicję. Dobra, i idziemy dalej. Teraz tutaj mamy domek. Tutaj będzie skrzyneczka. Więc jest dobrze. Możecie zauważyć też, że <laughs> mam skina, bo ostatnio kupiłem sobie właśnie tego skina. No i się cieszę z jego zakupu.
Moim zdaniem od 1 do 10 dla mnie ten skin 9. Tak na 9 właśnie ten dla mnie on jest. Właśnie nie jest najgorszy, jest bardzo fajny ten skin. Plus jeszcze jest plecaczek do niego i tak dalej. Ogólnie polecam. Warto było, może byście mogli sobie go kupić. Jeśli ja szczerze mógłbym nawet kiedyś zrobić dla was konkursy, ale to dopiero gdzie, nie wiem, na 500 subskrypcji, coś takiego bym mógł dla was zrobić konkurs na Paysafe Carda, na 1000 V-Bucksów. Na przykład coś takiego bym mógł zrobić. Więc warto by subskrybować mój kanał, bo byście naprawdę mogli wygrać Paysafe Carda i byście mogli sobie kupić karnet bojowy i tak dalej. Więc moim zdaniem opłaca się zasubskrybować ten kanał. Wiem, że na innych kanałach jakichś bardziej sławnych youtuberów też można dużo przecież no, wygrać, bo też mają konkursy i tak dalej. Ale u mnie byłoby większa szansa, że właśnie ty mógłbyś wygrać Paysafe Carda za 20 zł na pakiet startowy albo Paysafe Carda za 50 zł. Więc to się bardziej opłaca. Dobra, to może ja już tutaj sobie może położę launchpada, żeby dolecieć do tej strefy, która jest dosyć daleko. Tam mój kolega jest aż na zalewie, a tam jeszcze na przyjemnym parku. No, ciężko im będzie. Ale jak mi się jakoś uda, może nie dolecę od razu do strefy, ale będę bardzo blisko, albo nawet i wręcz... Po co on tam strzela? On strzela właśnie do tego, do baloniku. O, właśnie dropa. Patrzcie. I teraz on tego nie otworzy. Nie otworzysz tego, beka. No dobra, trzymaj. Wszystko moje, wszystko amunicja moja. Ej, chwilka. Co ja tutaj mam? O, jeszcze dzięki za rifta.
Teraz tak, czy kogoś tutaj mamy? Dobra, widzę typy. Typków. Mi się przydało trochę więcej amunicji do pompy, bo tak nie wiem, czemu nie mogę schować lotni, tak to będę leciał no kilka lat. Jakby można tak było powiedzieć. Dobra, polecę tamtego typka. O nie, dobra, nie, żyją. O nie, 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 nie. To mi się już nie podoba. Dwóch na jednego, coś chyba tak za dużo, co? Czyżby nie przesadzać się za bardzo? Czyżby nie przesadzać się za bardzo? Nie przesadzasz, typie? No właśnie. Chyba przesadził. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy tam, gdzie się klepią. I czyli właśnie polecimy sobie tutaj. Pomogę wam, koledzy. Polecę sobie tutaj na górę i wam pomogę. Dobrze? W sposób taki... Ej, stamtąd gdzieś ktoś strzela. Oj, siema. No ej, no. To nie było fajne. No ale dobra. Czas się w końcu ogarnąć. Tak naprawdę to jest, można powiedzieć, dla mnie rozgrzewkowa gierka. Czyli druga dzisiaj. Więc... O, patrzcie, to za pan. Ej. Kto to mi to zrobił? Pomocy? Ja tak nie chcę żyć. O, nice. Lepsza pompa. Ale moim zdaniem ktoś jest tutaj na balonach. Jak ja nienawidzę balonów, nie. Nienawidzę, gdy ktoś używa balonów. To jest naj... Aha, okej. Z kuszy mnie ktoś powalił. O Boże, coś dzisiaj ten odcinek będzie no nie za dobry. No, może trzeci odcinek, który może jeszcze dzisiaj będzie, ale będę musiał ten najpierw zmontować. Ale może będzie jeszcze dzisiaj trzeci odcinek, zobaczymy, bo jest właśnie w tej chwili godzina 10 prawie u mnie.
Ktoś tutaj co chwilę lata. Szkoda, że tutaj nie ma ziomków. Czekaj, gdzie jest dużo osób? Dużo osób jest tam, czyli klepa będzie tam. Tam będzie klepa, powiem wam. Tam będzie duża klepa. Więc trzeba się tam, gdzie duża klepa, tam gdzie trzeba... Tam... Kurczę. O, typek. Dobra, nie żyje. Jako w sensie on nie żyje. Nie ja. Tak trochę i tak nie poszło mi, bo mogłem... O, skrzynka tam była. Mogłem mu heciki walić, a nie po nogach. Ale chyba zrozumiał, że już nie ma co, bo że ma mało HP, więc poszedł sobie. Pasie won. Dobra, tutaj mamy kałacha. Cieszę się z tego. Dobra, mamy tutaj potki, więc wypiję sobie potkę dużą, bo to zawsze więcej HP ma, a zawsze mogę dużo zrobić. Szkoda, że teraz nie ma leczenia za fragi, by to nam się bardzo przydało. Nie wiem, gdzie ten kolega strzela dokładnie. Aha, dobra, stamtąd. Jeszcze ktoś na łeb nam leci? Nie. Ale ktoś latynos, latynos. No ile jeszcze można? No kurda, no. Dobra. Ale został obity mocno, więc miał loa. Dosyć chyba porządnego. No, jako może jeszcze nie miał porządnego loa, ale powiem wam, że... Powiem po prostu wam, że nie miał kewa, o. Tak się wyrażę, że po prostu kewa nie miał. Nie miał kewa po prostu. Teraz pytanie, gdzie tam ten typek jest? A, dobra, tu. Idziemy do niego. O, siema. O, nie trafiłem nawet. Ale ze mnie pierwszy debil. Nie, ja po prostu... Ale to było zabawne, nie? Ja to specjalnie zrobiłem. No, lubię czasami się pobawić. To będzie taki odcinek taki swobodny, taki prosty, zwykły, śmieszny przede wszystkim odcinek, bo nie mam teraz zamiaru się za bardzo... Nie mam zamiaru teraz właśnie bić się jakoś dobrze, nie chcę tego wygrać za bardzo, ale właśnie niestety wszystko wskazuje na to, że możemy przegrać, ponieważ oni wygrywają, no, trochę mają więcej fragów od mojej drużyny.
Znowu on robi mi pranka, jak nie lubię takich pranków, jak oni robią, nie? Że wiecie, idzie sobie na przykład... Dziękuję za launchpada. Hehe. Dobra. O, typek. No gdzie mi uciekasz? O, kewa nie masz. Dobra. Typek nie żyje. Trochę amunicji sobie wezmę. O co no? Trzeba korzystać. Tutaj wezmę sobie trochę. O, jest amunicja do pompy. Ogólnie dobra taktyka. Strzał z pompy PM. No, jak ja to lubię, nie? Pompa PM. To jest po prostu mła. Tyle bym powiedział. Co na temat tego. Kałach też jest bardzo dobry. O, nadrobiliśmy. Nawet nie zauważyłem tego. No chodź tu, typie, wkurzasz mnie. Dobra, nice. Wygraliśmy. No, odzyskaliśmy troszeczkę 3 fragi, no. Powiem wam, że luźno, luźno. Tyle wam powiem, luźno. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, a będzie na pewno jeszcze więcej filmików. Więc dziękuję za oglądanie, cześć i do zobaczenia w następnym odcinku.